Witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam, jak poprawnie skakać na rowerze w lokalizacji B G C Spot w Wieliczce, blisko miejsca o nazwie McDonald's, do którego za niedługo będziemy iść.
Siemano kocury, siemano bambury. Dzisiaj jesteśmy, <laughs> dzisiaj jesteśmy w Bogucicach. Robimy szybkiego vloga. Tak. O, wyobraź sobie, że...
Tu jest Wojtas, tu jest Guszak.
Siemano, wyobraź sobie, że siedzisz na moim...
Jestem ja.
Ale to był mój tekst. Patrzcie na to.
I robię manuala w połowie lądowania.
Co teraz będziesz robił?
Manual lander.
Co Guszak będzie robił?
Oto.
O tak.
Bartuś! Wiesz co? Gówno!
Co powiesz?
Miał być Ken, ale on nie wyszedł!
Czekaj, za, zakończ to.
Nie. Co będziemy robić? Będziemy robić?
trzysta sześćdziesiąt mojego łba.
Aha, to okej.
Jestem Polakiem i jestem z tego dumny. Robił lepsze.
Roki!
Siemano kocury, siemano bambury, siemano kocury, kabanosy.
Roki! Roki, dawaj sztuczkę, Roki.
Barber wleciał, dredy wleciał.
A ty robisz sztuczkę? Nie, on tylko robi zdjęcia. Tak.
Fryzura fresh, broda fresh, kreseczka siedzi bam. Milion dolarów.
Masz to w Polsce?
Dobra, robimy koniec tej sesji na dzisiaj. Teraz wypierdalać.